Konklawe to jest przede wszystkim wybór nowego papieża. Wybory nowego papieża, tak. Skąd się wzięła ta nazwa? Wzięła się z tego, że te słowa z łaciny oznaczają cum clave, pod kluczem. Kardynałowie są wtedy zamknięci w kaplicy sykstyńskiej w czasie głosowań. Odcięci są zupełnie od świata, a ich zadaniem jest wybrać następcę świętego Piotra, namiestnika Chrystusowego. Dlatego do nas należy modlitwa o to, żeby następny papież był na miarę Jana Pawła drugiego, Benedykta szesnastego czy Piusa dziesiątego chociażby. Czyli żeby był przede wszystkim strażnikiem depozytu wiary. Musimy my gorąco wspierać kardynałów, abyśmy mieli świętego pasterza. Pasterza, który będzie kochał. Pasterza, który będzie dbał przede wszystkim o depozyt wiary, nawet jeżeli ma za tą prawdę cierpieć. Nie możemy narzucać antyewangel... Nie możemy narzucać tego, co jest antyewangelią. Nie możemy narzucać tego, co jest zaprzeczeniem Chrystusa. Dlatego największe zadanie w czasie konklawe mają zwykli wierni. Bo to naszym zadaniem jest prosić Ducha Świętego codziennie, ofiarować mszę świętą, dziesiątkę różańca, koronkę do Bożego Miłosierdzia.